Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was również do kilku wersetów z pierwszego rozdziału Księgi Objawienia, ale zanim przejdziemy do tego fragmentu, to opowiem Wam pewną historię. Otóż wczoraj ktoś zadał mi pytanie, czy obchodzę święta Bożego Narodzenia, bo chciałby mi złożyć życzenia i nie wie, czy ma to zrobić, czy nie. Otóż złożył mi te życzenia i przyjąłem te życzenia, dlatego że myślę, że te życzenia są takim wyrazem takiej miłości w stosunku do drugiego człowieka, kiedy życzymy komuś Bożego błogosławieństwa, kiedy życzymy komuś zdrowia, kiedy życzymy komuś radości, kiedy życzymy komuś pokoju. Ale czy obchodzę święta Bożego Narodzenia? Nie obchodzę świąt Bożego Narodzenia. Dlatego, że ten świat obchodzi święta Bożego Narodzenia. Zobaczcie, że wszystko, co dzisiaj dzieje się wokół świąt Bożego Narodzenia, dzieje się wokół tych świąt. Nie skupiamy się na istocie narodzin Pana Jezusa Chrystusa, ale skupiamy się na tym, aby były prezenty, aby była choinka, aby były potrawy. I oczywiście nie krytykuję nikogo i nikomu nie zarzucam tego, że ktoś przygotowuje potrawy, czy ubiera choinkę, czy robi prezenty, bo nie o to mi chodzi, ale chciałbym wam pokazać, że świat dzisiaj obchodzi święta Bożego Narodzenia wokół Jezusa Chrystusa, czyli obchodzi Go wokół, a nie skupia się właśnie na istocie narodzin Pana Jezusa Chrystusa. Ja wspominam pamiątkę narodzin Pana Jezusa Chrystusa. Ja wspominam pamiątkę narodzin Pana Jezusa Chrystusa, dlatego że to jest wspaniałe wydarzenie, że przyszedł Zbawiciel na świat, aby umrzeć za mnie. Przyszła prawdziwa światłość na świat, abym mógł doświadczyć tej światłości. Dlatego wspominam narodziny Pana Jezusa Chrystusa i nie wspominam ich tylko w tym okresie świąt, ale również w ciągu całego roku, kiedy kilkakrotnie albo kilkanaście razy wracam do tego wydarzenia, które jest opisane w Ewangelii. Jest opisane w Bożym Słowie. Narodziny Pana Jezusa Chrystusa są opisane w Ewangelii Mateusza, w Ewangelii Łukasza. A więc wspominam pamiątkę narodzin Pana Jezusa Chrystusa i przypominam sobie istotę tego przyjścia na świat po to, żeby nieustannie składać Bogu dziękczynienie za to, że umarł za mnie na krzyżu. I ten fragment, który dzisiaj chciałbym rozważyć, właśnie pokazuje istotę narodzin Pana Jezusa Chrystusa i to, co dla nas uczynił. Od czwartego wersetu czytamy w pierwszym rozdziale Księgi Objawienia takie słowa. Jan do siedmiu kościołów, które są w Azji. Łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który ma przyjść, i od siedmiu duchów, które są przed jego tronem, i od Jezusa Chrystusa, który jest wiernym świadkiem, pierworodnym z umarłych, władcą królów ziemi, temu, który nas umiłował i obmył nas z naszych grzechów swoją krwią i uczynił nas królami, kapłanami dla Boga, swojego Ojca. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Dlatego, że Przyszedł na świat, aby nas umiłować. Przyszedł na świat, aby nas obmyć z naszych grzechów swoją świętą krwią. I uczynił nas poprzez to dzieło zbawienia na krzyżu królami i kapłanami dla Boga, dla swego Ojca. Jemu niech będzie chwała na wieki wieków. Dlatego wspominajmy narodziny Pana Jezusa Chrystusa. Przypominajmy sobie o tym wydarzeniu, które miało miejsce 2000 lat temu i pamiętajmy o istocie narodzin Pana Jezusa Chrystusa, że istotą narodzin Pana Jezusa Chrystusa jest to, że przyszedł i obmył nas swoją świętą krwią, uczynił nas kapłanami i królami i umiłował nas bardzo. Radości w Panu, pozdrawiam. Nie zobaczymy się jutro, zobaczymy się w niedzielę na naszym nabożeństwie, a więc zapraszam do transmisji. Będę kontynuował pierwszy list Jana, piąty rozdział. Będę mówił o Mesjaszu, będę mówił o narodzinach Pana Jezusa, dlatego że ten fragment jest też powiązany z tą pamiątką narodzin Pana Jezusa Chrystusa. A w Słowie na dobry dzień widzimy się już w poniedziałek. Radości w Panu. Błogosławię każdego.